Między wami cisza. Dlaczego? No po pierwsze widzę, że tutaj między wami była nierównoległa wymiana energią, czyli ktoś oddawał więcej niż dostawał w zamian. Była też między wami miłość taka bardziej dziecinna, takie ciepłe uczucie mieliście między sobą. Takie, takie rodzinne, dziecinne, głębokie. Czułaś może, że to twoja bratnia dusza. I ktoś tutaj też chciał mieć swoje za wszelką cenę, nie dbając o inną osobę. Być może to on. No i to się skończyło, bo dalej tak trwać nie mogło. I teraz macie tą przerwę w kontakcie. Ale to się zmieni. On się odezwie w najbliższym czasie. Bardzo szybko zmiany między wami nadejdą. Bardzo, bardzo szybko. Później znowu może być jakaś taka pauza, cisza, ale później już zacznie wszystko się zmieniać i kierować w stronę poważnej, zdrowej, dojrzałej relacji. Może chodzić nawet o założeniu rodziny, ale no trzeba poczekać, zajmie to jakiś czas, więc życzę Ci cierpliwości i wszystkiego dobrego.